To był Twój nieefektywny dzień pracy, ale możesz spokojnie już się z nim pożegnać, bo mam dla Ciebie 4 pomysły, jak pracować efektywniej na co dzień. Spróbuj pracy w blokach. Zacznij od zgrupowania podobnych czynności, na przykład odpisywanie na maile, aktywność w mediach społecznościowych czy jakieś zadania strategiczne. Zadania z podobnego obszaru wykonuj razem. Pracuj na priorytetach. Wybierz najważniejsze zadanie danego dnia, tygodnia czy miesiąca i pamiętaj, priorytet to jest jedno zadanie, a nie na przykład 3, które uznasz za równie ważne. Monitoruj czas pracy. Może Cię naprawdę zdziwić, ile czasu zajmują codzienne czynności, na przykład takie jak odpisywanie na maile. Może Ci się przydać aplikacja, na przykład Toggl. Planuj realnie czas pracy. Większe zadania rozłóż na podzadania i dopiero na ich podstawie ułóż sobie plan dnia, tygodnia czy miesiąca. Do zapisywania zadań możesz skorzystać z różnych aplikacji, takich prostszych jak na przykład Google Keep, Trello albo bardziej złożonych, na przykład Asana czy Notion.